Deadzone Rogue, jak sama nazwa wskazuje, jest produkcją typu roguelike w stylistyce oraz tematyce przypominającej tą z gier Dead Space czy chociażby filmów o Obcym czy Predatorze. Budzimy się na stacji kosmicznej, nie do końca wiemy, co się stało, ani co tutaj robimy. Idąc w głąb stacji odkrywamy, że jest ona pełna różnych maszkar oraz cybernetycznych robotów, które nie są do nas pozytywnie nastawione. Pozostaje nam jedno – bronić się. Tak prezentuje się wstęp gry, który tak właściwie lekko podkoloryzowałem, bo wiele jest tutaj niedopowiedziane, a samą fabułę odkrywamy tak właściwie skrawek po skrawku z notatek porozrzucanych po mapie. Ale przecież nie o fabułę chodzi w tego typu tytułach. Gra jest klasycznym w tego rozumienia słowa roguelite'em, czyli idź, zgiń, ulepsz się, wróć, zgiń i tak do oporu. Mechanicznie jest to strzelanka arenowa w stylu rogue. Aby dodać nieco dynamiki do starć, twórcy dali nam do dyspozycji dasha umożliwiającego nam nie tylko skok w jedną ze stron, ale także podbicie się w górę, co potrafi nieraz uratować skórę. Dash ma tutaj krótki czas odnowienia, a dodatkowo mamy masę ulepszeń, które dają nam chwilową bądź stałą premię do prędkości ruchu, co sprawia, że gra ta jest wściekle dynamiczna. Każde podejście zaczynamy na statku, gdzie możemy to wybrać misję, zaprosić znajomych do gry, bądź zmienić skina do broni, czy ulepszyć naszą postać, ale o tym zaraz. Misję wybieramy spośród dwóch sektorów, w przyszłości mają być trzy. Poza tym, że mamy główne misje i oś fabularną, to są tutaj także misje poboczne, które narzucają nam konkretny styl gry. Przykładowo gra nie tylko strzelbami, co stanowi miłe urozmaicenie i sprawia, że gierka nie nudzi się po kilku podejściach, wymuszając na nas zmianę dogodnego stylu gry i dostosowanie się. Niestety owych misji ciągle jest mało, natomiast trzeba pamiętać, że to wczesny dostęp. W grze zbieramy dwa rodzaje waluty, które pozwalają nam na stałe zwiększać statystyki naszego bohatera, takie jak więcej obrażeń, H P i tak dalej. Nic specjalnego, natomiast stanowi to jakiś rodzaj marchewki, który motywuje do dalszych podejść. Poza tym w trakcie gry odblokowujemy skórki do broni, co także może być niewielką motywacją do gry. Ilości ulepszeń w trakcie rozgrywki jest na obecną chwilę niewiele. Możemy przykładowo mieć więcej H P i leczyć się zabijając wrogów, bądź przyzwać bota, który pomaga nam w walce, czy też mieć zwiększone obrażenia, kiedy strzelamy z biodra. Jest tego naprawdę mało i po kilku podejściach właściwie widzieliśmy już wszystko. Poza tym ulepszyć możemy zdobywane w trakcie podejścia bronie oraz pancerz. Każdy przedmiot posiada swoją jakość, którą możemy ulepszyć oraz statystyki także możliwe do podniesienia za zdobywaną walutę. Jest to inna waluta niż ta wykorzystywana do stałych ulepszeń, więc nie bójcie się jej wydawać, bo i tak przepadnie pod koniec runa. Natomiast to, co najważniejsze w tej grze, czyli feeling strzelania, jest po prostu świetny. Przypomina on nieco leciwego już Titanfalla czy nowsze Apex Legends. Broni nie mamy tutaj nazbyt dużo, natomiast to, jak się nimi strzela, to istna poezja. Są karabiny automatyczne, bronie samopowtarzalne czy też wyborowe, snajperki, shotguny i co najważniejsze, większość z nich daje naprawdę sporą satysfakcję z rozgrywki. Przykładowo nigdy nie byłem fanem broni typu rewolwer w grach, zawsze odstraszały mnie one faktem, że strzelają powolno, a nietrafienie celu powoduje stratę sporej ilości czasu oraz dawki obrażeń. Natomiast tu nawet byle rewolwer znajdował zastosowanie w grze oraz dawał mi satysfakcję ze strzelanych headów. Klasycznie też mamy strzały w słabe punkty, tak jak przykładowo głowa u niektórych wrogów, ale też strzały krytyczne. I tak możemy trafić krytycznie w słaby punkt, a każdą ze statystyk możemy ulepszyć osobno w trakcie runa, oczywiście jeśli nam się poszczęści.
Dodatkowo w grze istnieje szansa, że wylosowana broń będzie dysponować konkretnym żywiołem. Wspomniany żywioł broni można zmienić przy fabrykatorze, w którym także możemy zakupić bronię czy też je ulepszyć. Wspomniane żywioły natomiast mają różne efekty. Przykładowo piorun przeskakuje między wrogami, trafiając wiele celi, jednocześnie może on zwiększać szanse na twoje trafienia krytyczne. Natomiast lód może zamrozić wroga, tym samym dając nam czas na zmianę pozycji na arenie. Kooperacyjnie gra ma się nieźle, ponieważ na wyższych poziomach czy od drugiego sektora gra potrafi dać w kość przy grze solo, a często we dwie osoby można lepiej rozplanować to, w jakiej kolejności wyeliminujemy wrogów na początku rundy. Już widzę tą arenę.
Um,
Huh. Prefab doctor's offices.
mamy z chujowym poziomem życia.
Maybe meant to be dropped on Mars.
Tego healera by trzeba zdjąć. I przeżyć najlepiej. I tam jest też działko. A nie, to jest tarczarz. Z tarczą gostek.
Kurwa, tutaj jest ten.
Tak, ale no czekaj, a spróbujmy z drugiej strony. Zobaczmy jak z drugiej.
A tam będzie chyba lepiej, bo tutaj jest ten gruby przeciwnik.
Chyba że ty zabijesz tego, a ja zabiję tego healera i, i ten gruby, on jakby olejemy go. Jest to możliwe, ponieważ na samym początku każdego z etapu otrzymujemy niewidzialność i utrzymuje się ona, dopóki nie oddamy strzału. Daje to spore możliwości taktyczne tego, w jaki sposób podejdziemy do walki z wrogiem. Przykładowo można skupić się na rozwalaniu działek strażniczych w pierwszej kolejności, zabiciu małych pająków, które mimo znikomej ilości zdrowia w grupach potrafią być upierdliwe, bądź skupić się na postaciach walczących w zwarciu, które potrafią napsuć krwi, szczególnie że niektóre z nich mogą teleportować się na bliską odległość do nas. Gra wspiera kooperację do maksymalnie trzech osób i dobrze, ponieważ areny są tutaj zbyt małe i cztery osoby mogłyby powodować natłok i przesyt postaci na planszy. Dodatkowo, co fajne, to śmierć naszego kompana nie wyłącza go z gry na długi okres czasu, a po ukończeniu poziomu ten wstaje jak gdyby nigdy nic, co upłynnia rozgrywkę dla wszystkich osób. I chyba jedyna wada kooperacji to fakt, że nie można wrócić do rozgrywki, jeśli komuś przykładowo wyrzuci internet. Dodatkowo, tak jak grając solo możemy zapisać podejście w bezpiecznych punktach, to w kooperacji nie ma takiej możliwości. Graficznie tytuł ten wygląda przyzwoicie i działa zadziwiająco płynnie. Sytuacja ulega nieco zmianie po włączeniu odbić lumen, natomiast na ustawieniach najwyższych w tysiąc osiemdziesiąt p byłem w stanie bez problemu dobić do stu sześćdziesięciu pięciu F P S ów z D L S S i generatorem razy trzy. Natomiast i na leciwym G T X tysiąc sześćdziesiąt gra działała płynnie. Oprawa audio budzi tutaj skojarzenia z futurystycznym Titanfallem, a odgłosy broni są naprawdę przyjemne.
Tłumaczenie na nasz rodzimy język zostało zrobione jednak beznadziejnie, jakby przez sztuczną inteligencję, ale to samo tyczy się języka angielskiego, gdzie owszem, jest nieco mniej błędów, ale dalej one występują i niestety są odczuwalne, przez co niektórych rzeczy trzeba się po prostu domyślać. Podsumowując, Deadzone Rogue to obiecujący tytuł, który ma spory potencjał. Gameplayowo to świetna rozgrywka, dźwięki broni brzmią naprawdę dobrze, a dopełnienia dają genialnie zrealizowane areny oraz mobilność naszej postaci. Niestety tytuł ten cierpi na małą ilość zawartości, szczególnie jeśli chodzi o nietrwałe ulepszenia i ilość pukawek. Niemniej to early access, a sytuacja na pewno się zmieni, patrząc ile łatek już wprowadzono od premiery, która miała miejsce w kwietniu. Gra kosztuje sześćdziesiąt dziewięć złotych, gdzie pierwotnie wyceniona była na ponad sto złotych. Natomiast ruch dotyczący dostosowywania cen do polskich realiów zdecydowanie działa i za taką kwotę, na jaką obecnie ten tytuł jest wyceniony, mogę go z całym serduchem polecić, szczególnie dla fanów dynamicznych strzelanek bądź rogalików, lub też osobom, którym nowy Doom przyniósł jedynie rozczarowanie. Ode mnie to tyle, dajcie znać, co myślicie o grze oraz obserwujcie po więcej. Mówił Nik0oo i cześć!